Jak byłem dzieckiem, dokładnie miałem 6 lat, moi rodziców mi zabierali do Tunizji, pierwszy raz, właśnie do Dżerby. Pamiętam, że mieszkaliśmy w hotelu i rano na śniadanie zjadałem pierwszy raz swoją czakszukę. To jest potrawa jajeczna z warzywami. Ja ją kocham, bo jest prosta, szybka i pyszna. Robimy. Mamy właśnie tutaj papryka zielona pieczona bez skóry, pokrojona. Tak samo mamy czerwoną paprykę i tutaj mamy sparzony właśnie pomidor bez pestki pokrojony. Czosneczek i jeszcze do tego troszeczkę właśnie papryką ostrą lub łagodną, to ty decydujesz. Troszeczkę sól, troszeczkę pieprz. Czyli do rozgrzanego tłuszczu najpierw podsmażasz czosnek. Uważaj, żeby się nie przepalił. Dodaję teraz troszeczkę papryką zieloną pokrojoną, troszeczkę papryki czerwoną pokrojoną też i troszeczkę pomidory. Podsmażasz całość jakieś powiedzmy minuty do dwóch. I tak jak jest teraz, to będę to doprawiał. Muszę Ci powiedzieć, że powstało różnych przepisów na czakszuki. Ja dzisiaj używam taką troszeczkę nieoryginalną już wersję, dlatego że tutaj mamy pomidory. Prawdziwa była tylko zrobiona właśnie na samego początku z papryką czerwoną i zieloną. Czyli na dobrą sprawę nie bój się, jak chcesz zrobić sprzątanie lodówki, otwierasz lodówkę, patrzysz na warzywo, które masz i na dobrą sprawę zrobisz twoją własną autorską czakszukę. No i tak jak jest, już jest czas, żebyśmy dodawali jajek z góry. Pamiętaj o tym, że możesz położyć po prostu jajko, żeby zrobić taki rodzaj właśnie jajko sadzone na to, ale też możesz dodawać jajko i pomieszać całość, żeby zrobić taką jajecznicą właśnie warzywną. No i muszę teraz to podsmażać, aż po prostu jajko, białko zetnie się. No i widzisz, i na koniec troszeczkę jeszcze natki pietruszki z góry. I voilà, proste szakszuka gotowa. Ja uwielbiam, dodawa się troszeczkę, widzisz, jeszcze papryki z góry. Pamiętaj o tym, że to jest pomysł, że możesz tuningować ten przepis po swojemu i pamiętaj, że tutaj masz link, który ci kieruje do więcej przepisów na temat jajo. Smacznego ci życzę, bon appétit!